Witajcie ludzie, z tej strony mister Marian, jest ze mną Czeski pięćdziesiąt siedem i nagrywamy pierwszy filmik. Um,
Call of Duty Black Ops dwa tryb wieloosobowy.
no właśnie.
Jeśli byście chcieli się pytać, dlaczego mamy taki oddzielny ekran, no to jest tak, jak jedna osoba y, gra w trybie, w trybie wieloosobowym, to ma jeden cały ekran.
Wieloosobówka, no. Dobra, dobra! Dobra, no to lecimy.
Dobra.
Jak ty tam do biblioteki jakiejś poszłeś?
Ja nie mogę.
Dobra.
Tutaj schody.
To to jest nasz pierwszy filmik, jeszcze raz mówimy. Um. Komentarze piszcie.
No, pod filmikiem.
Niedługo pokażemy nasze e-maile i będziecie wysyłać coś. Dobra, niezła robota. Dasz mi tarczę?
No to wiesz.
A gdzie ty? A ty. O, tu ktoś jest. A, to nasz.
To tarcza wtedy.
O Boże. Zamieniłem tarczę na tamtą spluwę. Mam jeszcze coś? O, mam laserowy, ty. To jest spluwka. Godna szacunku. Szacun spluwka.
Idę na wrogów.
Dobra, gdzie? Fajnie.
Chodzę sobie, tylko już.
A ja idę się wykąpać.
Czekaj, gdzie ty? Właśnie.
O nie, to jest koniec mapki. Nie da się. Mała mapka. Nasz następny filmik będzie na lotniskowcu takim fajnym. A ja biorę tarczę.
Będzie raczej na takim e, fajnym statku, gdzie była kiedyś taka jedna misja.